Że ty chcesz z Morkiem się umawiać, to twoja sprawa, ale mnie nie zmuszaj do tego.
Ja nie chcę.
No ta, nie chcesz, kurwa, to po co go stopą smyrałeś?
Nie smyrałem go, kurwa.
Smyrałeś. Ale tu widzę, że ty tak lubisz, tak kurwa, jak jastrząb, tak kurwa pazurem pozaczepiać. Przestań! <gasps> Dobra, uważaj sobie, ten laptop. Ten laptop jest więcej...
To jest mój!
Jest yy, prawie mój, to jest pracowniczy, więc się uspokój. Kurwa, bo cię zaraz o mobbing, mobbing w pracy posądzę. Przestań. Mój szef mnie bije.
Dawaj, rób dźwięk, jakby ci, jakbym się bił.
Wiesz co?
Zrób tam. Ała! Ała! Dawaj, dawaj. Będą szoty, będą szoty, dawaj.
Ja nie muszę, ja nie muszę takich dźwięków robić.
Ej, to przecież żartujemy sobie tylko. Dawaj, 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 dawaj.
Nie, nie ma żartów.
Trzy, dawaj.
Żartem by było, a czemu mnie nie pokazujesz?
Kiedy wyjdzie ten numer z Liliach?
Dlatego, że mam oko podbite.
Każdy czeka multiach.
Fakty, tak zwane.
Nieprawda.
Jak nieprawda?
Wąchaj.
Nie.
Wąchaj!
Wiecie, co on dzisiaj robił? Mówił do mnie cały czas, przytul się do mojego brzucha.
Będziesz jeszcze oceniał stanowiska widzów?
I ja mówiłam, że nie, bo to jest mega dziwne. A on, no przytul się, boisz się. Przytul się do brzucha. No przytul się do brzucha. Nie no, ja powiedziałam, że boję się, jak robi taki głos i każe robić mi jakąś dziwną czynność. A potem, ej, macie tak, że nie lubicie, jak ktoś tak mega wolno, tak mega wolno przybliża się do waszej szyi i, i mówi wam coś, to on tak lubi robić, że tak jak kurwa, jak taki żółw tak głowę wyciąga i tak mówi coś takim szeptem, jak taki psychol.
Jak już mowa o ksiezach, to obczaj sobie na ich profil. Przytul się do brzucha i uploada X D i spróbuj się jeszcze
Ksiaca rurka
Ja pierdolę.
raz zasmiać z ksiezy.